Ashes of Creation kompletnie mnie wessało. W tydzień spędziłem w tej grze ponad sto godzin, dobiłem maksymalny poziom, trochę sfarmiłem postać i nie będę ukrywał, że bawiłem się dobrze. Ale nie mogę polecać zakupu tego tytułu nikomu. Już tłumaczę dlaczego. Słuchajcie, jest to gra w alfa testach. Te alfa testy trwają od ośmiu, zaraz od dziewięciu lat. Jest to gra, która jest kompletnie nieskończona. Systemy, które w tej grze istnieją, to nie wiem, czy którykolwiek z tych systemów jest tak na sto procent ukończony. Mapa nie jest skończona w całości. Maksymalny pięćdziesiąty poziom, nie ma go w grze, na dzień dzisiejszy maksymalny level to dwudziesty piąty. Subklas nie ma. Optymalizacja Unreal Engine pięć, tu nie będzie dobrze, przynajmniej nie na dzień dzisiejszy. Serwery działają jak chcą, raz jest wybitnie, a raz jest tragicznie. Błędy? No cała masa błędów. Ale to jest znowu, mimo tych wszystkich problemów, mi osobiście gra się stosunkowo przyjemnie. Ale ma to związek z czymś, czego nie doświadczam w nowych grach M M O R P G. Czyli z tym takim oldschoolowym klimatem. Tak? Tutaj bardzo mocno gra nostalgia. Ja wkręciłem się totalnie ze względu na tę nostalgię, na to, że poczułem to, co czułem w grach M M O kiedyś. Wolne tempo rozwoju postaci. Ym, ale może nie, już nie chodzi o samo wolne tempo rozwoju postaci, a to, o ten aspekt społecznościowy, wspólnego grania, przesiadywania na spotach, bo tutaj, wiecie, na początku są questy wprowadzające, dobijasz sobie piąty level, potem bierzesz jakieś misje poboczne, dobijasz prawdopodobnie dziesiąty, jedenasty level i zaczynasz zauważać, że jest jakiś problem z tymi questami. No tak, no bo tych questów tam dalej po prostu nie ma. Jakieś parę wpadnie, ale raczej jeżeli chcesz sobie progresować postać, levelować postać, no to musisz pójść na spot i farmić moby. I najwydajniejszym sposobem będzie po prostu gra z innymi graczami. I tutaj po prostu to się robi. Natomiast przez to, że ta gra ma takie wolne tempo levelowania, przez to, że ta gra nie ma teleportów, ma gigantyczną mapę. Tutaj, żeby przejechać z jednego końca mapy na drugi koniec mapy, no to trzeba mieć z dwie godzinki. Dwie godziny jechania na mołcie. No jest to nie lada wyzwanie. A ba, nawet nie wiadomo, czy w te dwie godziny dojedziecie, bo jeszcze po drodze są moby. Moby, które naprawdę są przerąbane. Nie bez powodu gra się w grupach, tak? W tej grze. Nie bez powodu farmi się na spotach razem. I przez to, że tych teleportów nie ma, że ten exp leci powoli, że drop rate przedmiotów jest też stosunkowo niski, to nagle wracamy do tego, jak grało się kiedyś. Mm, że to nie jest takie puste granie, że wpadasz na spot, nawet nie kojarzysz ników, masz w nosie tych graczy wszystkich, wpadasz, pograsz z nimi pięć minut, olewasz, zapominasz, wychodzisz. Wiecie, jak działają koreańskie gry M M O, te nowoczesne gry M M O. Tak naprawdę nikt z nikim nie rozmawia. Wpadasz w matchmaking, robisz dunga pięć minut, wychodzisz, nie wiesz, z kim grałeś. Tutaj pamiętasz niki, friendlista zapełnia się, Ja wchodząc do gry w tym momencie patrzę najpierw na friendlistę, kto jest zalogowany, tak? Z kim, z kim mogę pograć. Oczywiście przynależę do gildii, tak? Ale wiadomo, ludzie progresują w różny sposób, więc ja sobie wyłapywałem na friendlistę tych graczy, którzy progresowali równocześnie w moim tempie i grają w tych terenach mapy, na których ja gram, tak? Więc aspekt społecznościowy totalnie, totalnie sympatyczny, wspólne rozmowy na, rozmowy na czacie, tak jak kiedyś grało się w gry. I to jest ten element, którego ja po prostu w tych nowych produkcjach absolutnie nie doświadczam. I słuchajcie, są takie materiały w internecie, które mm, y, przedstawiają tezę, że ten aspekt społecznościowy w grach M M O R P G ucierpiał, bo pojawiały się, pojawiły się takie elementy jak Discord i ten aspekt społecznościowy teraz jest tam, na Discordzie, na tych aplikacjach zewnętrznych, tak? Że, że to, to jest właśnie ten element, który przeszkadza gram, grom, grom M M O. Ale no, to jest nieprawda. Po prostu gry M M O mają inną konstrukcję. A jeżeli wejść do takiej gry jak Ashes of Creation, nagle się okazuje, że ten aspekt społecznościowy wraca na nowo, przynajmniej z mojej perspektywy. Być może z, z perspektywy osób, które również grają, mm, wy tego nie zauważyliście, bo jesteście, gracie w tych małych, zamkniętych grupkach, no nie? Ale ja, otwierając się też na innych graczy, totalnie ten aspekt społecznościowy widzę i totalnie czuję się w tempie i progresji postaci, i level, właśnie tego levelowania, pozyskiwania gearu i, i grania z innymi, czuję się właśnie w ten sposób. I to jest zajebiste. I to jest ten najważniejszy element, który mnie do tej gry przekonuje. Tak, najważniejszy element, aspekt społecznościowy. Oczywiście sam pomysł na grę, content, który w tej grze występuje, też jest bardzo fajny. I nie będę ukrywał, że też mnie to jara. Wiecie, to jest taki miks Lineage'a dwa i ArcheAge'a. I może o tym kontencie trochę wam opowiem, bo to też jest ciekawe, tak? Bo już wiemy, że levelowanie, siedzimy na spotach, bijemy z innymi graczami, wiadomo o co chodzi, tak? To już, to już, to już jasno, jasno wybrzmiało. Jeżeli mm, miałem trafić do graczy takich podobnych, którzy mają podobne doświadczenia, to myślę, że już mm, trafiłem. Natomiast jeżeli chodzi o sam content, tak, ta mapa jest gigantyczna i jest podzielona na takie nody. No nie, widzicie, to są, to są tereny. I te tereny levelują, te tereny jak wbijają poziom, to pozyskują pod siebie inne tereny, później odbywają się wojny między tymi terenami po to, żeby teren powiedzmy niższego poziomu wszedł na ten, jako ten teren wyższego poziomu, żeby stał się, będę w bardzo prosty sposób powiedział, żeby był właścicielem albo królem tych wszystkich terenów dookoła, tak żeby to wybrzmiało. I tutaj generalnie chodzi ostatecznie o rywalizację, tak? Natomiast oczywiście ta rywalizacja między graczami, ona nie dzieje się non-stop, ponieważ też trzeba te tereny rozwijać. Burmistrz danego miasta wyznacza misję, zbieramy sobie konkretne surowce, dostarczamy do miasta, odbywają się głosowania na to, kto ma być burmistrzem danego terenu.
Tworzone są przewozy takie drobniejsze, typu właśnie dowożenie paczek, czy, czy robienie, dostarczanie tych dóbr do danego terenu, czy przewożenie paczek między miastami, żeby zarabiać golda, ale też są oczywiście większe, są większe kontenty jak karawany, które są już swego rodzaju eventem. Jeżeli ktoś grał w Silk Road Online, pamiętacie, jak tam wyglądało, że robiło się karawany, jechało z miasta do miasta i tam byli złodzieje, hunterzy, traderzy. No tutaj to działa trochę inaczej, po prostu jedziemy dużą ekipą, tak, przewozimy dobra i każdy gracz, który zdeklaruje się do tego eventu, y, będzie mógł nas zaatakować albo będzie mógł nas bronić, tak? Więc no jest to swego rodzaju ciekawe wydarzenie. Do tego mamy content morski, tak jak w ArcheAge'u y, z kolei, jeżeli graliście, to pewnie totalnie kojarzycie, tak? Cały teren morski jest terenem P V P, gdzie po prostu wypływamy, zbieramy ryby, ale oczywiście skoro jest to teren P V P, to w każdym momencie ktoś nas może zaatakować, obrabować. Statki są drogie, jest to ryzykowne, no ale reward prawdopodobnie też jest elegancki. Do tego mamy kontenty związane z trudniejszym P V E i weźmy sobie na przykład Tower of Carfin czy Befallen Fort, to są takie otwarte dungi, które mają stosunkowo wysoki poziom trudności i bez lepszego gearu nie da się tam dostać. Ja już trochę tam pograłem, natomiast no, tego gearu bardzo dobrego jeszcze nie ma, żeby tak na spokojnie tam grać. Jest nowy content, content Harbingera, w którym ja jeszcze nie uczestniczyłem. Jest to content P V P V E, ja biłem moba z tego eventu, ale bezpośrednio tam jeszcze nie grałem. I jest to ciekawy content właśnie z tego tytułu, że raz, że jest P V E, dwa, że jest P V P. No i to jest taki content, który moim zdaniem będzie właśnie sojuszami przejmowany, żeby, żeby utrzymywać i farmić tam moby i itemy. Do tego chciałem powiedzieć o world bossach, których jeszcze nie widziałem, one również w tej grze występują, ale jeżeli interesuje Was temat instancjonowany, no to niestety, ale tego tematu instancjonowanego tutaj nie ma. Ale to nie znaczy, że jego nie będzie. Podobno ta gra ma mieć stosunek siedemdziesiąt do trzydziestu i kiedyś te elementy instancjonowane mają się pojawić. Tak? Kiedyś mają się pojawić, jak to będzie dokładnie wyglądało, nie wiem, kompletnie nie mam bladego pojęcia. Czegoś takiego jak party making, matchmaking to nie istnieje w tej grze, wszystko dzieje się na czacie, stąd też moja powiększająca się friendlista i ja powiem szczerze, bardzo mnie, bardzo mnie to cieszy, że nie ma tego matchmakingu. Jest, jest z tego tytułu przyjemnie. Crafting jak najbardziej jest. Crafting jest stosunkowo sympatyczny. Ten proces levelowania zbieractwa czy levelowania craftingu, o to też nie jest łatwe, więc dobrze jest się zgadywać ekipami, żeby wspólnie gdzieś tam jakąś postać boostować, żeby jak najszybciej sobie, sobie dobijała, żeby farmić na jedno konto, no nie? To jest bardzo sympatyczne, ale właśnie widzicie, wymieniam parę, parę rzeczy i, i sami chyba rozumiecie, że ten content, on tu jest, ale nie ma go jakoś bardzo dużo. Natomiast to, co ratuje tę grę w kwestiach kontentowych, to czas, czyli ta wielka mapa, te przejazdy i z jednej strony mogę użyć sformułowania, że ratuje tę grę w tej małej ilości kontentu, a z drugiej strony trzeba zaznaczyć, że ta gra nie szanuje twojego czasu. I to ty musisz bardzo dobrze zaplanować sobie czas w tej grze, wylogowywać się w odpowiednim miejscu, umawiać się wcześniej na spoty, na farmienie. Jeżeli nie farmisz, to zajmować się czymś konkretnym, bo jeżeli nie będziesz mieć konkretnego planu na grę, to zasadniczo będziesz wchodzić i spędzać na jeździe w jednym kierunku trzydzieści minut, czterdzieści minut, a okaże się, że spot jest zajęty, to potem trzydzieści minut w drugą stronę i tak dalej, i tak dalej. Więc trzeba sobie po prostu z tego zdawać sprawę. I wiem, że po tym filmie część osób dojdzie do wniosku, że to jest właśnie projekt, który ja chcę wesprzeć. I jeżeli będziecie zdawać sobie sprawę z tego, jaka ta gra jest i z pełną świadomością będziecie wydawać pieniądze na produkt, o którym macie pojęcie, no to nie ma w tym, nie ma w tym nic złego, ale musicie też pamiętać o jednej rzeczy, że nie wiadomo, czy ta gra kiedykolwiek zostanie ukończona. Czy to będzie wieczna alfa, czy za chwilę pojawi się beta i release. I powiem wam jeszcze jedną rzecz. Mam takie wrażenie, bo gracze, yy, widzowie na, na Twitcha często wchodzą i mm, wyśmiewają tytuł jak, za to, jak on wygląda, jakie są animacje, yy, animacje jazdy na koniu. Mogę wam pokazać yy, zasadniczo tego konia. Animacje jazdy na koniu, jak się, jak się porusza postać. I powiem wam szczerze, że ja uważam, że ta gra ostatecznie, jeżeli miałaby się, miałaby mieć swój release na przestrzeni powiedzmy dwóch lat, to nie wierzę, że ona w tych kwestiach zmieni się w znaczący sposób. Ja wierzę w to, że zostanie dodany maksymalny level, wierzę w to, że po, pokażą się subklasy, wierzę w to, że zostaną dodane systemy, ale nie wierzę w to, że ona będzie doszlifowana. Tak doszlifowana do granic możliwości. I myślę, że trzeba być tego świadomym, bo ten projekt jest projektem ciężkim, jest projektem obszernym, jest to projekt, który też nie ma jakiegoś niesamowitego budżetu. Kojarzę taki film, który bodajże oglądałem w zeszłym roku, gdzie Steven Sharif, czyli głównodowodzący, mówił, że Ashes of Creation pochłonęło trzydzieści milionów. No i te trzydzieści milionów dolarów to nie jest dużo. Jak popatrzymy sobie na inne, inne, inne gry, które mają budżety rzędu trzystu milionów, dwieście milionów, czterysta milionów dolarów, no to gdzie z tymi trzydziestoma milionami?
I tutaj się powinna zapalać lampka, bo mam wrażenie też, że dużo osób, które wyznają taki kult Ashes of Creation, że to jest wybitna gra i nie widzą w ogóle problemów z tym tytułem, że też nie zdają sobie do końca mm, z tego sprawy. Niemniej jednak zaznaczam, że ja właśnie ze względu na to, że gram w grę, która działa tak jak te stare, stare gierki M M O, no to to jest super i to, to po prostu dobrze się bawię, tak? Natomiast jeszcze jedna rzecz, tak na koniec. Trochę to poplątane, ale myślę, myślę, że wiele osób może zainteresować. Yy, Słuchajcie, wydaje mi się, że taka gra jak Ashes of Creation nie powstanie z rąk jakiegoś dużego studia, jakiegoś molocha. Czemu? Bo to jest ekstremalnie ryzykowne. Totalnie ryzykowne. Gra, która nie jest przesycona skokami dopaminy, gra, która nie ma gigantycznego tempa, gra, która nie zatrzymuje gracza tak, że wiesz, że kurczę, dopamina strzela i ty nie chcesz, nie możesz się oderwać. To jest zbyt duże ryzyko, żeby jakiś duży zawodnik brał się za tworzenie takiej gry. I wątpię, że kiedykolwiek jeszcze takie gry zobaczymy. No nie? Że Ashes of Creation jest po prostu tym produktem, że jeżeli chcecie grę, która wygląda w taki sposób, która działa w taki sposób, no to albo tu, albo trzeba wejść do jakichś starych gier. Najzwyczajniej w świecie. Do starych gier trzeba się cofnąć. Ale na nowoczesne gry nie ma co liczyć. Jeżeli ktoś myśli na przykład o M M O R P G od Riot Games, że on będzie fantastyczny, no nie wątpię. Z tym, że myślę, że na przykład tamta gra M M O, M M O R P G, będzie czymś zupełnie innym, czymś, czego się kompletnie nie spodziewamy i czymś, co będzie uderzało w młodego użytkownika, który ma zrytą banię TikTokiem. Myślę, myślę, że tak. I nie spodziewałbym się też, to tak już na koniec, że w Ashes of Creation kiedykolwiek będą jakieś obrzydliwie duże liczby. Myślę, że to jest gra, jeżeli założymy taki optymistyczny scenariusz, że ta gra zostanie ukończona i ona wyjdzie, to będzie gra, która będzie się trzymała, która będzie miała klientelę. Jestem o tym przekonany. Ale nie spodziewam się tutaj, że to jest gra, mm, nie wiem, że jest WoW Killer, że to jest gra, która teraz będzie miała w piku miliony graczy. Nie, nie, nie. Myślę, że stabilne, stabilne community tak, ale że przez to, jakie jest tej tempo rozgrywki, które mi się bardzo podoba, to ona nie przyciągnie po prostu gigantycznych liczb. I tyle. Bo po prostu nie przyciągnie młodych. Ale może jestem w błędzie. Może ludzie są przesyceni właśnie tymi grami z dopaminą i y, młodzi ludzie też są przesyceni i będą chcieli właśnie grać w taką spokojniejszą grę. Mam nadzieję, że tak, że tak będzie. Ostatecznie y, jest to ciekawy projekt do obserwacji.
Tak? Ale wydaje mi się, że jest za wcześnie na to, żeby się pakować, chyba że totalnie zrobiliście research, wiecie o tej grze wszystko i wiecie, że chcecie wesprzeć ten projekt. No to to jest wtedy racjonalne wydanie pieniądza, tak? Jeżeli zdajecie sobie sprawę z tego, czym to jest, jak to działa i że może nigdy nie zostać ukończone, no to wtedy można brać, tak? Jeżeli chcecie wspierać. Ale jeżeli czeka, jeżeli szukacie czegoś gotowego, no to absolutnie, absolutnie nie. Natomiast obserwować, to na pewno, bo może wyjść z tego coś bardzo, bardzo interesuję-, in-, interesującego. Uciekam. Trzymajcie się. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.